Cześć, z tej strony Mikaty, witam was w rankingowym srebrze, tym razem walczę w drużynie. Moim teammateem jest Tytysek 111. Tak, mam go w znajomych, jak najbardziej dobry gracz. Powiem tak, jeżeli wy kiedyś byście chcieli ze mną zagrać w teamie, jak najbardziej możecie dodać mnie do znajomych. Jeżeli zobaczycie mnie online, że aktualnie coś tam robię na Brawl Stars, że gram, zaprosicie mnie do drużyny, ja to zaproszenie przyjmę, jedną, dwie gry, może nawet i trzy z wami rozegram, a co mi tam niech będzie. Tutaj mamy Knockout, jedna z moich ulubionych map. Na tej mapie dosyć fajnie gra się Spike'iem i też Spike'iem troszkę pogram. No bo czemu nie? Aj, patrzcie, tutaj dostałem od Poka, ale dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej. Tutaj przeżył nasz Tytysek, zobaczymy, jak mu tutaj dalej ta gra wyjdzie. Jest to mój teammate. Tak, to jest pierwsza gra, jaką nagrywam, będąc w drużynie, żeby nie było, że Mikaty nie walczy w drużynie, w drużynie czasem walczę. Zapraszam was serdecznie do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. To standardowo, to klasycznie, na co czekacie? Ja jestem kaktusem, jak widać nic nie widać, przed nami jest Poco, którego już nie ma, jest Edgar, którego mam nadzieję zaraz nie będzie, o już nie ma, jest Barley, jak dla mnie bardzo niedoceniony zadymiarz, ale jeszcze powiem wam szczerze, nie skusiłem się na grę nim. Kiedyś może i owszem, ale jeszcze nie teraz, to jeszcze nie ten czas. Barley tutaj mnie zatłukł, został tutaj mój teammate Tytysek, który gra Piperką oraz Brock. Mam nadzieję, że dwóch na jednego da radę, naprawdę mam nadzieję. No i Piperka z bliskiej odległości załatwiła Barleya, bo jakże by to inaczej. To jest moja droga do rankingowego diamentu. Przede mną jeszcze tak na dobrą sprawę trzeba dokończyć właśnie to srebro, przejść całe złoto, dostać się do diamentu i mam nadzieję, że w tym sezonie uda mi się dalej dojść niż diament. Powiedzmy, że troszkę skilla niż na początku mam więcej. W ostatnim diamencie trochę więcej gier wygrywałem i mam nadzieję, że to będzie tak jakby ok na ten moment. Pytanie do was, czy macie śnieg? U nas tutaj troszkę popadało śniegu, w związku z czym kierowcy już zaczęli jeździć tak, jakby nigdy nie byli kierowcami, a wyciągnęli prawko z chipsów. Czyli droga czarna, 1,50. Dobra, nieważne, takie moje dywagacje. Dobra, 3 na 1, no tutaj El Primo, pach, Mikaty tutaj dorwał El Prima, jest ok, jest naprawdę ok, zwycięstwo, gwiazda gry, Tytysek miał 4 kile, ja tam chyba nie spojrzałem dobrze, miałem 3, ale dobra, nieważne, zaraz tutaj wbiję się do srebrnej trójki, mam nadzieję, jeny, mam taką nadzieję, powiem wam szczerze. Więc jeszcze raz, jeżeli byście chcieli kiedyś ze mną zagrać w teamie, ja jak najbardziej w takim teamie zagram.
Dodajcie mnie do znajomych, mój nick, moje ID to mikaty przez duże M. Jakbyście chcieli mnie dodać, jak najbardziej możecie mnie dodać. Gorąca strefa, w związku z tym, że jest gorąca strefa, nie biorę nic innego jak oczywiście Sandy, czyli mój najnowszy nabytek, jeżeli chodzi o legendarnego zadymiarza. Tak, jest to Sandy. Na ten moment dosłownie niewiele mi brakuje, żeby wziąć Berego. Odblokowuję Berego. A czemu Berego? A to dlatego, że przeprowadziłem ankietę, zgodnie z którą właśnie wyście zadecydowali, tam około 160 głosów, że zadymiarzem, którego będę odblokowywał, będzie Berry i w tym momencie również będę robił ankiety, jak będę odblokowywał innych zadymiarzy. Obok mnie kaktus, ja jestem śpiącym chłopcem, śpiącym na stojąco, jak już kiedyś wspomniałem. Ja tutaj z Sandy bardzo się identyfikuję, lubię spać do późna, aczkolwiek po prostu mi czasem nie pozwalają. Ale żeby nie było, lubię. Naprawdę lubię pospać. Naprawdę lubię pospać. Tutaj w tym momencie Sandy tutaj swojego wielkiego ulta zrobił. 9 sekund. Przez te 9 sekund tak na dobrą sprawę przeciwnik, no raczej się nie zbliży do nas, ponieważ przeciwnika widać w tej strefie, nas nie widać, plus jeszcze mam taki gadżet, który sprawia, że w tej strefie przeciwnik dostaje obrażenia. Fakt faktem, że jest to jakieś tam około 200 HP, ale zawsze dostaje. Jako drugi gadżet miałem do wyboru, że ta strefa leczy naszych teammateów oraz nas, ale stwierdziłem nie, niech będzie ofensywnie, w związku z czym będzie ta strefa zadawała obrażenia. Kaktus dwoi się i troi. Kaktusa dosyć fajnie wziąć na tą strefę, ponieważ w momencie, kiedy wali ulta prosto na środek, nikt nie może podejść. Znaczy, no można podejść, ale w tym momencie no przeciwnik dostaje obrażenia i tak na dobrą sprawę jest spowolniony, więc taka średnia akcja. Dałem się tutaj zrobić, na sam koniec Sandy tutaj straciła życie, stracił, Boże, nie mogę się przyzwyczaić, że to chłop jest, śpiący chłop, no kto to widział, tak jak Berry, no chłop z głową konia, no kto to widział, ale dobra, nieważne, zaraz tutaj będziemy w drugiej grze. Jeszcze raz wspominam, jestem w drużynie, jestem w drużynie. Pach, dziękujemy, srebrna trójka. No przepięknie, przecudownie, zbiory klejnotów, no kogo wziąć na zbiór klejnotów? Chyba również Sandy wezmę tak na dobrą sprawę. Sandy fajnie brać, pewnie jest. I patrzcie, w tym momencie jestem w drużynie już z dwoma teammate'ami. Znam ich osobiście, Tytycek, Pan Gnom, o tutaj mają piękne skiny, srebrne skiny, żeby pochwalić się hajsem, który mieli. No okej, dobra. Ja jako jedyny z drużyny nie mam srebrnego skina, nie mam żadnych srebrnych skinów, oni tutaj się połasili na srebrne skiny. No ale dobra, nie, ole nas z boku zaszli, jak nas z boku zaszli.
No i zobaczcie, przeciwko nam jest Buzz. Buzz, nie lubię grać przeciwko Buzzowi. Ten, kto potrafi grać Buzzem, jest bardzo ciężkim przeciwnikiem. No nie lubię, nie lubię, naprawdę nie lubię w momencie, kiedy on tym ultem do nas się zbliży. Jak już zacznie nas atakować, to my tak na dobrą sprawę nie mamy żadnych szans. Naprawdę nie mamy żadnych szans i przeciwnik ma 6 klejnotów, my mamy 0 i ja tego w tym momencie jakoś dobrze nie widzę. Naprawdę ja w tym momencie tego dobrze nie widzę. Jeżeli my tą grę wygramy, to będzie naprawdę cud. Cuda się zdarzają, nie powiem, naprawdę cuda się zdarzają. Między innymi to cudem dzisiaj Iga, co ja gadam, cudem dziś Iga Świątek przegrała, cudem dziś Hurkacz też przegrał, ale co zrobimy? No nic nie zrobimy. Ale tak jak wspomniałem, jeżeli ja tą grę wygram z moimi teammate'ami, to będzie naprawdę... Jo! Jeżeli ja to wygram, to będzie naprawdę mega przekozak, ale zobaczymy, naprawdę zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na ten moment mamy 10 klejnotów, ale to tylko i wyłącznie tylko dlatego, że te 10 klejnotów zostało zabrane przeciwnikom. My nie wzięliśmy żadnego klejnotu, naprawdę uczciwie nie zarobiliśmy, ale fartem się udało. Dobra, nieważne, po mojej lewicy pan Gnom, po mojej prawicy Tytysek i jest tak jakby okej. Dobra, droga do złota jest tutaj, jak widać, zaraz zobaczymy, co się stanie. Rankingowy, pewnie błyskotki, no bo co innego może wypaść z tego, pewnie, że błyskotki. Zaczynamy, gramy jeszcze? Pewnie, że gramy, zobaczymy, co tutaj będzie, jaki tryb. Napad, okej, dobra, niech będzie napad. Pewnie, że niech będzie napad, aczkolwiek powiem wam szczerze, że na ten rodzaj napadu, na tą mapę z reguły brałem Amberkę. Z reguły brałem Amberkę, aczkolwiek na ten moment wezmę kogoś innego. Wezmę kogoś innego, wezmę protoplastę moich zadymiarzy z dużym, powiedzmy, że z dużą siłą rażenia. Będzie to Griff. Oczywiście, że będzie to Griff, ponieważ Griff lepiej się odnajdzie w tym momencie. Tutaj mamy tak. Mamy Edgara. Pan Gnom jest Edgarem. No ruszaj się, na co czekasz? Tytysek jest Shelly. Przeciwko nam jest Daryl, Edgar i kto? Aha, Dynamike, dobra, nieważne, okej. Ale zobaczcie, oni już mają 56%, mamy 98%. I tak na dobrą sprawę jesteśmy w natarciu. Jesteśmy w natarciu, piękna mapa tutaj stylizowana na Nintendo. Naprawdę przepiękna. Pach, dobrze nam idzie. Naprawdę fajnie grać z ludźmi, których znasz, którzy wiesz, że dobrze grają. Nie są to przypadkowi gracze, bo to nie są przypadkowi gracze. Ci gracze, no dobra, tak patrząc jak wyjdziecie na ich staty, to może nie są zbyt imponujące, a to dlatego, że panowie na swojej karierze już parę kont mieli, ale stwierdzili, często stwierdzałem, że a nowe konto, nowe konto, nowe konto, może to inaczej zagram, ale tak mówię, ja ich znam, to są naprawdę dobrzy gracze i wiem, że z nimi mogę zajść daleko.
Tak jak powiedziałem, ja jestem Mikaty, za was serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to na co czekacie? Komentarzy, łapek w górę. Jeżeli jeszcze nie zrobiliście tego, to na co czekacie? Jedna likwidacja, ale tyle, ile zadałem sejfowi, to jest moje. Naprawdę Griff, ogromna siła rażenia, bardzo polecam Griffa. Wiecie co, to już chyba będzie moja ostatnia gra, ponieważ troszkę już długo w to gram. W tym momencie będzie to knockout. Najpierw zobaczę, kogo chłopaki wybiorą. Dynamike, Tytysek, <laughs> Mortis, no kogo innego mógł wziąć? Pewnie, że Mortisa. W związku z tym ja zagram kaktusem. Zagram kaktusem i zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj w nokaucie przeciwko nam zadymiarze, których, no dobra, nie do końca lubię, ponieważ jeżeli ktoś potrafi nimi grać, to naprawdę gra będzie ciężka. Ale dobra, zobaczymy, co tutaj sobie przeciwnik, na ile nam pozwoli, co sobą zaprezentuje. Już nie 2 do 2, no ja, ale szybko poszło, widzieliście, jak szybko poszło? <laughs> Masakra. Dobra, jest tak naprawdę ok. Fajnie w środek, spajkiem tutaj parę kulek posłać, żeby zobaczyć, kto się tam czai za rogiem. Często jest tak, że nie widać przeciwnika, ale w tym momencie, kiedy leci ta kula, to ona już? Już? To już po meczu jest? O masakra. Dobra, jeszcze raz, jeżeli chcecie kiedyś ze mną zagrać w teamie, zaproście mnie do znajomych, powiedziałem moje ID, lajkujcie, subskrybujcie, trzymajcie się, na razie, bajo.